Make the ground shake.
Witam, witam was bardzo serdecznie w pierwszym odcinku z nowej serii HurtWorld. Jest ze mną Patryk.
Witam, witam.
I tam schowany Mimi.
Cześć.
No i zaczynamy survival, no. No. Słowem wstępu. <clears throat> Już dostałem tutaj jakieś itemy, mamy domek, tutaj fajnie jedzenie. Więc można iść na polowanie. To dawać, idziemy. Zamykajcie.
Drzwi zamknąć.
<laughs> Dobra,
Cofło mnie.
<laughs>
zamykaj i biegniemy.
Stop, widzę zwierzynę.
Jeżeli... O, dobra. Jeżeli wam się spodobał odcinek, oczywiście zostawcie łapkę w górę.
Chodźcie w prawo, gdzie wy pobiegliście?
W prawo? Okej. To już biegniemy.
Idziemy skóry narąbać.
Na dziki?
Na dzikie jelenie.
No, na dziki, na lejenie i na ten.
<coughs> No.
No i na te małe takie.
No.
Weźcie, stójcie.
A gdzie jesteś?
Ty, uciekł mi.
A,
Za blisko.
Ej, ktoś tu shota wali.
widzę, widzę.
Ktoś tu shota pakuje, ej.
Gdzie?
Słyszycie?
Słyszę.
Dobra, idziemy w drugą <laughs> stronę jednak, chłopaki.
Okej.
Albo chodźcie tam, przed siebie. Tam jeszcze nie byliśmy.
Zgoda.
Dobra.
Ktoś tu shota pakował do kogoś. Żeby nas nie zabił.
Na razie nie mamy nic do stracenia. Tylko strzały.
No.
No, patrz tam.
To biegniemy. Nie ma tutaj żadnych materiałów.
Tutaj dziki biegają?
Biegnie tam jakiś bambik.
No widzę, widzę. Żadnych zwierzaków nie widać.
Tam są materiały. Są materiały. To ja wezmę.
Stójcie, stójcie.
Węgiel.
Mój jest.
Wow.
Nice.
Dobrze, tam ktoś biegnie, uwaga.
Mam dwie skóry. Dobra, walić go, chodźcie dalej. O, tu są dziki, uważajcie.
On biegnie na nas.
Ej, to jeszcze jeden.
On biegnie na nas.
Skąd?
Cześć, chłopaki.
Siema, siema. Nie bij, my nic nie mamy.
No przecież nie biję, no przecież znasz mnie.
No ta, tylko żeś mnie zarąbał z twoją ekipą.
Ja to oni tam, ja tam się nie interesuję takimi bitkami.
<laughs>
No, no. Czekajcie, tu dzik jest. Urąbię go.
Okej.
Leży. No nie bij, ej, musisz w głowę trafiać, byś go trafił, by cię zszarżował, człowieku.
No nie!
Czekaj.
O, wapień i glina.
To celować w lewo? Co?
Gdzie jesteście?
Na lewo.
A, widzę, widzę.
Na lewo. Tu jeszcze dzik.
A, trafiony!
Nice. Dawaj, dawajcie dalej. Tam będzie zaraz jesień.
Jedziemy, jedziemy.
Będzie... Gdzie ty jesteś, Patryk? Patryk, tutaj jesteśmy na górce. Tu zaraz przy jesieni zaraz będziemy.
Tam są dziki.
Gdzie?
Tam są dziki, tam z lewej.
Uważaj, kuźwa, co ty? Dobra, wezmę tego jednego dzika, zabiję.
To ja ci pomogę jak coś.
Czekaj, ja pierwszy strzelam.
Ok.
Gdzie wy jesteście?
W głowę jeden strzał i pada.
No.
Ej, gdzie wy poleźliście?
Na drodze jesteśmy, koło drogi.
Przy drodze. Chodź, na drodze jesteśmy, gdzie ty jesteś?
O, dobra, dobra, widzę, widzę.
No, spoko.
Tam dzik na górze jest.
To biegniemy.
Ile macie skóry?
8.
To w sumie już możesz mieć masz na plecak.
Ja nie mam żadnej skóry.
A ty masz? Ile?
Ja nic.
Nie strzelajcie do tego dzika.
Ok.
Główka.
Precyzyjny strzał i zlatuje. Dobra, zebrałem to.
Dobra, chodźcie. Na jesień jak biegniemy, to będzie nam zimno.
Mhm.
O, chodźcie tutaj.
Gdzie?
Trzeba skóry jak najwięcej narąbać. Tutaj, tutaj.
Dobra, dobra. O, jest dzik.
Gdzie jesteście? Za tą górką.
Są dwa dziki. No ja jestem, widzę.
No jestem.
Kurde, jak ty je łupiesz.
Walcie wszystko po kolei.
Ok.
Ej, tu.
Trzeba w głowę strzelać.
Ok, ok.
No, próbuję, ale nie idzie.
Tu jakieś latające budowle. Jelenia mam.
Ja też.
Jaki headshot.
Ładnie, snajper.
To ty tam zbierz, a ja tutaj drewno wezmę.
Tu, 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 tu.
Celuję w łeb i nie idzie nic, no.
Następne latające budowle. Dwa dziki.
Ej, dawaj tu na lewo, pa ile tu jest dzików.
Widzę. To i trzy nawet. Widzę. Zaatakował mnie, ale sobie jakoś poradziłem.
Gdzie jesteście?
Ja na lewo.
Ja na prawo.
A widzę was tam chyba.
Tu jest pełno dzików, dawaj tu.
Biegnie ktoś na mnie?
U mnie też jest pełno dzików.
Podskocz, podskocz. Ej, jakiś typ. Don't kill me.
I co?
Zabił mnie, znaczy zabiłem jakiegoś typa. Bo biegł na mnie. Mam niesławności 60.
Lipa.
A i dzik mnie zaatakował, ale se poradziłem.
Patryk, gdzie ty jesteś?
Na lewo.
Widzisz nas?
A, no to ja, to ja, to ja.
Snajper, to ty? Dobra. Tam jest pustynia, tam nie idziemy.
Ej, wy poszliście na prawo?
Ta, na prawo jesteśmy.
Czekajcie chwilę. Mam już 9 skóry.
Dostał.
Okej.
Już biegnie na ciebie, uważaj.
Jezu, teraz zanim was znajdę.
Dobra, zabity.
Tłuszcz, kurde. Chodź tu do nas, Patryk.
No, próbuję was znaleźć.
O, bieg. Dobra, widzę cię, biegniesz.
O, widzę.
No, widać już cię.
Dobra, chodźcie. Chodźcie, bo już się ciemno robi.
Ok.
Ile skóry macie?
Chodźcie kawałek przez pustynię przebiegniemy. Tu jest dużo dzików.
Patrz, ile tam dzików.
To ja mam tylko 23 strzały już.
Ile skóry macie?
Mhm.
Ja 16.
21 mam.
Ja mam 9.
Snajper, ile masz?
A ja mam 20.
No i zawali się, będę miał plecak. Snajper, nie strzelaj do niego.
Ok. No.
No kurde, nie oddawaj tych strzałów. Bez sensu. Odpuść prawy i już.
No, spokojnie, spokojnie. Brawo. <clears throat>
Brak miejsca mam, ej.
To ja wezmę.
Co to było?
Surowy stek.
Okej. Czekaj, tu dzik. Nie strzelaj.
Ok.
Bije mnie!
Już lecę.
Kurde, by mnie prawie zabił, pół HP mam.
Ło.
Ty, ja nic nie widzę, tak ciemno mam przed oczami.
W sumie ja też.
Dobra, chodźcie, wracamy na razie do domu, żeby zrobić te wszystkie rzeczy.
No to prowadź, bo ja się zgubiłem.
Ok. Ja też.
Dobra, przy ciebie, prosto, prosto mamy.
Ok. Tam dzik jeszcze.
W głowę mu strzelajcie, od boku, tylko w głowę.
Strzelam w niego.
Stary, w głowę, rozumiesz?
No nie trafiłem.
<laughs>
Dobra, prosto 1120 metrów mamy.
Bo ty masz kompas, nie?
Tam. Musimy dojść do domu, odłożyć to i idziemy dalej.
Okej.
To plecak od razu sobie zrobisz.
Zrób snajper cięcie. To wtedy ten. Pójdziemy i pójdziemy drugi raz.
Już było takie mini. Nie, ale to będzie, jak dojdziemy, to w następnym odcinku, bo jutro muszę wstawić na 17.
Okej.
I będzie taki trochę krótszy, ale no takie wejście, no. Następne kolejne odcinki oczywiście będą zdecydowanie dłuższe. Po 30 minut gdzieś.
Kurde, 1000 metrów aż mamy jeszcze, 900.
Dobra, easy.
To biegniemy.
Tylko żebym tego kompasu nie stracił, bo mam niesławności 13 minut.
Ale on przecież nie wypada chyba.
Ale mam niesławności 13 minut.
To może rzuć komuś.
Weź, weź go.
<laughs>
I prowadź.
Prowadź. Do zwycięstwa.
Bo reszta itemów najgorzej to jakby kurtka mi wypadła.
Spawn, suka bliet.
<laughs> Najgorzej jakby kurtka mi wypadła, bo 40 skóry na nią.
<laughs>
No lipa by była.
Już dwa razy plecak straciłem, nie? Bo mnie zabili.
O, już mam wyziębienie.
Ej, jest tu jakiś typ. Jakiś typ
Dobra, biegniemy, biegniemy.
W Władziu.
700 metrów.
Władziu.
Ile masz minut?
Na dole ktoś jeszcze jest chyba tam.
Dobra, biegniemy, biegniemy.
Ok, to biegnę.
Nas jest trójka, to jeden do nas nie podbiegnie.
Już mi ekran się...
600 metrów.
Mrozi?
No, <laughs> mrozi, można tak powiedzieć.
Dobra, już wiemy, gdzie jesteśmy, to niedaleko.
No.
No.
Tam gościu biega, chodźcie lewą stroną, bo biegniemy.
To biegniemy.
A to jest ten gościu chyba ten, wiesz, ten z kapelusza.
No, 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 chyba wiem.
I need to eat.
Muszę zjeść, jestem wyziębiony.
To jest ta sarna.
Dobra, zaraz odpalimy pieca.
No. Ja sobie zjem.
Boom headshot. Bierzcie wszystko, idziemy.
3 skóry dała.
No i zarąbiście.
Dawaj, dawaj, dawać.
Z takie kółeczko zrobiliśmy.
Czemu wy ten... Jedna osoba biegnie w jedną, druga w drugą.
No w lewo jedziemy.
Okej.
Po drodze walcie te drzewo.
Okej. Ok.
Stójcie, stójcie, stójcie.
Strzelaj, dawaj.
W ziemię trafiłem. Zasłonięta była.
A. Uciekła.
Dobra, odkładamy, robimy plecak i lecimy znowu, tylko trzeba na dzień poczekać.
No.
No. Ja odpalę piecyk.
Ty, akurat kład jedzie, słyszycie?
Ja nie słyszę.
Jedzie kład.
Ja mam wyciszone tutaj większość tego muzyki i nie słyszę takiego czegoś. Dobra, robisz ten plecak?
No weź wrzuć tą skórę do tej, do skrzynki. Ja wezmę sobie ją.
To od razu wrzucę tutaj, co to za różnica.
Dobra. Dobra, możesz kończyć, snajper.
No dobra. Wszystko wyjaśnione, no to kończymy. Dzięki serdeczne za oglądanie. Jeżeli wam się spodobał odcinek, oczywiście zostawcie łapkę w górę. I tak sobie ustaliłem, że jeżeli będzie, załóżmy 5 łapek, to jutro od razu kolejny odcinek z Hurtworlda. No. Komentujcie, udostępniajcie na Facebooku i subskrybujcie po więcej. A ja się z wami żegnam. Na razie i cześć, hej, do kolejnych odcinków.